Zwykła butelka po mleku ma ukryte zastosowanie. Może przydać się w kuchni, dlatego nie warto wyrzucać jej do śmieci. Okazuje się, że producenci, tworząc opakowanie, nie wiedzieli, że użyli materiałów, które mają ukryte właściwości. Dotyczy to kartonowych opakowań, które są najpopularniejsze, oraz tych wykonanych z plastiku. Okazuje się, że oba mogą być wykorzystane w naszej kuchni w zupełnie innym celu. Gdy wypijemy mleko, należy wypłukać butelkę z jego pozostałości. Następnie za pomocą noża do tapet odciąć jego część. Chodzi o część pudełka, która znajduje się zaraz obok nakrętki. Dokładnie wycinamy opakowanie, zostawiając kilka centymetrów. Najcenniejszą częścią butelki jest właśnie nakrętka. Resztę pudełka można wyrzucić do śmieci. Tak zachowana część opakowania przyda się do organizacji spiżarni. Każda część jakiegokolwiek opakowania po mleku z nakrętką może być wykorzystana w sposób, który zaraz Ci pokażę. Wystarczy wziąć otwarte opakowanie orzeszków czy sypkich produktów, odkręcić nakrętkę i przecisnąć przez nią górną część opakowania. Następnie rozłożyć go na płasko i zakręcić nakrętkę. Zamknięcia butelek od mleka są większe niż standardowe. Często wykonane są z trwałego plastiku, dlatego świetnie nadają się do recyklingu. Zamiast wydawać fortunę na zamknięcia, można wykonać je właśnie z butelek po mleku.